Mamo mi mamo. Witam Was, umiłowani moi, na kolejnym vlogu. Na kolejnym vlogu, na którym chciałbym tutaj poinformować Was, iż postanowiłem zakończyć sezon. Zakończyć sezon 2022. Nie jest to taka jednoznacznie moja tutaj decyzja, a jest to decyzja spowodowana moim stanem zdrowia. Niestety w chwili obecnej pewne dolegliwości męczące mnie uniemożliwiają mi dalszą jazdę motocyklem. Nawet na tyle, że po prostu na chwilę obecną nawet mam zwolnienie i nie chodzę do pracy. Także sezon mój już dobiegł do końca. Mam nadzieję, że to nie jest permanentne i że będę mógł jeździć jeszcze motocyklem. Tym bardziej, że nie mam zamiaru sprzedać mojego kochanego motocykla, <clears throat> jakim jest tutaj ta oto tutaj, którą widzicie. Honda CBX 500 <clears throat> CB500X, Boże, CB500X. Także mam zamiar nadal nią jeździć, jeszcze przynajmniej ten sezon. A może i nawet dłużej, bo generalnie patrząc na to, co jest to na rynku, no to ja nie widzę zastępstwa. Choć może, ale tutaj nie ma. Także na chwilę obecną Honda ze mną pozostanie jeszcze w 2023 roku, a potem zobaczymy. Jak widzicie, niestety nie udało się mi sprzedać motocykla, nawet się nie pojawił potencjalny kupiec. Choć długo rozmawialiśmy, no niestety nie udało mu się dojechać. Motocykl jest wybłyszczony, przygotowany do sprzedaży. No niestety. Moto pozostało, no ale nie przejmuję się tym tak aż tak bardzo. Motocykl nadal jest w pełni sprawny, w pełni funkcjonalny, także najwyżej Żunia czy Łukaszek jeszcze się na tym motocykle pocieszą w roku 2023. Zobaczymy, może go jeszcze będę próbował wystawić. A ja właśnie, tak mówiąc, skończyć ten sezon, także postanowiłem coś porobić i teraz siedzę w domu i ogarniam różnego rodzaju sprawy związane z moją garderobą motocyklową, bo chciałbym, żeby ta moja garderoba motocyklowa była tak fajna jak w roku 2022, w 2023. Także wyciągłem ostatnie rękawiczki tutaj, moje akcesoryjne, można powiedzieć, z kuferka. Zaraz je biorę do domu, zaraz nastąpi ich smarowanie kremem, czy tam maścią S100, tak? Taką specjalną maścią do pielęgnacji skór. Resztę rzeczy już wypucowałem, jak moją kurtkę, także mojego Xiona, mojej kurtkę i spodnie mojej żony skórzane, oczywiście buty. Także te wszystkie rzeczy już są wypucowane.
I zaimpregnowane na rok następny. Tutaj mam zamiar zrobić taki grubszy przegląd motocykla, ale nie dzisiaj jeszcze, bo jak to się mówi, ta przypadłość, która mnie dosięgła, jestem tak osłabiony, że po prostu na razie się jeszcze dzisiaj tylko tak wybrałem do garażu na szybko. Także jak mi troszeczkę przejdzie, to będę miał czas na tym zwolnieniu. Także sobie tu siądę, nagrzeję sobie w środku i sobie zrobię tutaj pełen przegląd, czyli wymienię olej, wymienię również płyn hamulcowy w motocyklu, doprowadzę łańcuch do jak to się nazywa, takiego ładnego błysku, chociaż jest zaimpregnowany. Zastanawiam się nad swapem zębatki przedniej, może założę tą przednią zębatkę. W sumie łańcuch nie jest stary, <clears throat> także może można byłoby to zrobić. Także może założę jeszcze na przód zębatkę o jeden ząbek większą. Także przełożenie będę miał generalnie do przełożenia pierwotnego 9% różnicy będzie. Także zobaczymy, co to będzie. Na chwilę obecną to tyle, co mam Wam do przekazania. Tak pokrótce. Mam nadzieję, że będzie mi trochę lepiej i Wam też życzę, żeby wszystkim było dobrze, żeby się wszystko udało w roku 2023. No i jeszcze będzie czas jeszcze na jakieś takie większe życzenia. Na razie to tyle i do zobaczenia w następnych vlogach. Trzymajcie się ciepło. Pa!